Na moim kanale. Dzisiaj bierzemy się za audiczkę. W końcu trzeba coś porobić. Dzisiaj sobie wymienimy olej. Już mam tu przygotowane, żeby płukankę wlać, czyli najlepszą ropę. Wlejemy sobie, autko trochę pochodzi. Potem zejdę tam na dół i spuścimy te bagno, co tam jest w silniku. Zobaczymy, co to będzie. Wlewamy sobie płukaneczkę. Kurde. Powolutku wszystko spływa tam. W moim przypadku to będzie litr. Ogólnie nieraz zrobię tak, że spuszczam najpierw olej, a później wlewam, dajmy na to 4 litry ropy i to sobie na samej ropie chodzi. Ale się nie przygotowałem na to. A to bym musiał mieć 6,5 litra. <clears throat> Cyk. Mamy literek wlany. To sobie zakręcimy. <clears throat> Daremny mają wlew oleju. Ale fajnie, że ten lejek się trzymał. Dobra. I odpalimy sobie go teraz. I niech sobie pochodzi tak z 10 do 15 minut. I potem to zlejemy.
Tutaj majster odkręca korek, czy jak zwał, tak zwał. Idzie ciężko, więc nie wiadomo, kiedy tak naprawdę był wymieniany ten olej. Tak, panie mechaniku?
No.
Ma pan coś do powiedzenia?
<clears throat> Ciasno.
Ciasno. Jakieś wycieki tu są, co?
Są, no. Wszędzie.
Wszędzie cieknie coś.
Znaczy poci się, nie? O, już zaczyna być lżej. Jeszcze nie.
Zobaczcie, jakie gluty z tej miski wyleciały. O, patrzcie. Normalnie jak smar. Nie wiem, kiedy tam ostatnio był ten olej wymieniany, ale jest tragedia. Pełno opiłków jakichś. Nawet trafiła się nakrętka.
Tutaj mamy nakręteczkę.
Zobaczcie.
Ale w końcu się udało odkręcić. Jakby piasek tam był.
A to wyszło przez przypadek, bo szukam w misce korka, który mi wpadł. Ale on jest chyba <laughs> aluminiowy. I chyba mi się, no, tak myślałem, raczej mi się nie łapnie na magnes. Zobaczcie, jaki syf. Tragedia. Jaki czyściutki olej. Normalnie jakbym z diesla spuścił. <clears throat> Masakra. To on tutaj musiał już długo nie być wymieniany. Bierzemy się teraz za filterek oleju. Filterek się tutaj. Rozkręcimy i zobaczymy, co tam się chowie. Zobaczcie. Pełno opiłków. Z czego to jest? Pełno wszędzie. Nie wiem, czy to tak widać na filmiku, ale tu w ogóle jest tak brudno. Sam syf. Jakieś większe kawałki wystają. Pełno takiego brokatu jest. Tu od góry nawet widać, o. Tam w środku. Co to jest? Z czego? Tego silniczka mi się raczej nie chce rozbierać, bo ciężko będzie z nim tutaj w garażu wyjechać. No, zobaczcie, wszędzie się błyszczy. Dobra. Wkładamy nowy, bo już mam. I tyle. Zobaczymy, co ma być, to będzie. Zobaczcie sobie. Uszczelka to jest od filtra oleju. Patrzcie, normalnie plastik. Napęka. O. To już można stwierdzić, że olej nie był wymieniany. Wszędzie pęka. Jak ją tylko wygnę, zaraz pęka. Normalnie w dotyku czuć, jakby była plastikowa, nie? Jest cała już teraz popękana. Wymienimy sobie na nową i zobaczymy, pojeździmy. Mam nadzieję, że się nic nie rozsypie w tym silniku. No, olej się zalewa. 6,5 litra trzeba wlać.
Najwyżej zrobię 5000 km i zrobimy jeszcze raz płukankę i zobaczymy, co tam powylatuje z tego silnika jeszcze. No jak do tej pory to fajnie śmiga, nic się nie dzieje, ani na gazie, ani na benzynie. Więc kurde, nie wiem, może to z łańcuszka rozrządu, z zębatek. Jak ten silnik jeździł nie wiadomo ile kilometrów, kurde, a nie miał wymienionego oleju, to wiadomo, że olej stracił swoje właściwości i coś tam się mogło już zacierać. No, wlejemy nowy olej, zobaczymy, co się będzie działo.